Idę sobie pograć na PlayStation. Fajnie. Włączę sobie FIFA. O, nikogo w pokoju nie ma, zajebiście. Piotrek poszedł gdzieś na polowanie. Ty! Jaki lol! Ja mam pada włączonego. Idę się położyć na łóżko. O! Zapomniałem, że jeszcze muszę włączyć telewizję. Uaaah! Ach. <coughs> Tylko gdzie tu się włącza? To jest chyba to. Ach, no, można sobie grać.